No jest zasada prawej ręki, jak nie ma znaku. Ale niech pan nie będzie wulgarny, bo już wystarczy tego.
Słyszysz? Już czas przygotować swoje B M W na letnie wyjazdy. Skontaktuj się z serwisem B M W Pawelec w Nowym Tomyśle i zadbaj o swój komfort i bezpieczeństwo podczas wakacji.
No co to odpierdalasz? Kurwa, znaków nie widzisz? No co to odpierdalasz? Kurwa, znaków nie widzisz? No spójrz na znak! Kurwa, baranie jebany! Nie widzisz znaku, że masz ustąp pierwszeństwo? Masz ustąp pierwszeństwo, debilu! Tak?
Łowianka w Radiu S K. Chyba Libianka. Pawełku, odczep się sezon na truskawki. Czytamy wasze es em esy, co wam podnosi ciśnienie bardziej niż kawa. Czytamy telefon od szefa. No i kolejna wiadomość wysłana pod sześćset sześćdziesiąt cztery czterysta dwa trzysta dwa. Kierowcy w Krakowie. Muszę powiedzieć, że się nie zgadzam. Byłem w Krakowie w weekend i zdecydowanie bardziej ciśnienie podnosi stan krakowskich dróg. Reklama.
Masz problem z filtrem cząstek stałych? Firma Ekologiczne Auto Skrzywienia gwarantuje najskuteczniejszy To zapraszamy i grilla odpalamy. Słomiński. Żyj globalnie, kupuj lokalnie. Słyszysz? Już czas przygotować swoje B M W na letnie wyjazdy. Skontaktuj się z serwisem B M W Pawelec w Nowym Tomyślu i zadbaj o swój komfort i bezpieczeństwo podczas wakacji. Dodatkowo sprawdzimy, jakie darmowe usługi możesz wykonać w naszym autoryzowanym serwisie. Zapraszamy. B M W Pawelec. Sękowo cztery, Nowy Tomyśl.
To będzie ostatnia reklama.
Ekonomiczny na Przyrodniczym? No przecież! Wydział Ekonomiczny Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu zaprasza do studiowania na kierunkach ekonomia oraz finanse i rachunkowość. Do wyboru studia stacjonarne i niestacjonarne pierwszego i drugiego stopnia. Śpiesz się. Elektroniczna rekrutacja ruszyła pierwszego czerwca. Czesne tylko tysiąc sześćset złotych za semestr studiów niestacjonarnych. Studia z przyszłością? Wybierz Wydział Ekonomiczny Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Szczegóły na ekonomiczny na przyrodniczym kropka p l. I po reklamie.
Czym się różni właściciel konia od właściciela psa w Lesznie? No jak myślicie? Właściciele psów sprzątają kupy po swoich pupilach, a właściciele koni nie.
No jest zasada prawej ręki, jak nie ma znaku.
W każdym razie wczoraj biegając sobie ścieżką rowerową wzdłuż ulicy Osieckiej, no mina na minie i to taka końska, wiecie, potężna, nie? Że jechał ktoś na tym koniu, koń robił, a właściciel, no co, no jadę dalej, mam konia, nie muszę tego sprzątać. I teraz apel, właściciele koni, sprzątajcie kupy po swoich koniach. Wracamy do Leszna na drogi, gdzie w tej chwili jest duży ruch, dzisiaj będzie dużo zakupów, także będzie coś ciasno na parkingach.
Dobra. Ale niech pan nie będzie wulgarny, bo już wystarczy tego. Naprawdę już wystarczy.
Uważajcie na pasiki, żeby jakiejś stłuczki nie zaliczyć szerokości.
Ja miałem pierwszeństwo, pan mi wymusił. Tyle w temacie. Koniec dyskusji.
szesnasta Santos Mateusz Puczyło poszło jak zwykle, czyli dobrze.
Koniec dyskusji. Koniec. Tak.
Iga Świątek wygrała w ćwierćfinale French Open. Polka pokonała szóstą rakietę świata, Amerykankę Coco Gauff. Mecz skończył się wynikiem sześć cztery, sześć dwa.